Hejka, ja jestem Lila, a to kolejny film z Roblox na moim kanale. Dziś razem z Mini będziemy przeszukiwać tajemne świątynie w poszukiwaniu skarbów.
Tak.
Okej, dobra. No to startujemy. Idziemy na easy moda, medium moda czy na hard moda?
Easy.
Dobra, chodźmy na easy. Okej, dobra. 10 żyć. Ile czasu? Ciężko stwierdzić, ile czasu w sumie. Nie pamiętam już, kiedyś to grałam, ale już nie <laughs> pamiętam, ile czasu było na easy modzie. Okej. A. Okej, dobra. Czemu ten przycisk nie działa? Okej. Okej, dobra. No to musimy znaleźć... Tak, w 5 minut to wszystko trzeba... Okej. Okej. Okej! Czemu ja przeżyłam?
Nie wiem.
Ja skoczyłam prosto na piłę. Okej, dobra. Okej. Ale chyba nie będzie za łatwo. Bardziej, że ja nie umiem skakać. Jestem noob w parkoura. No, o co chodzi? Chyba tutaj nie będzie problemem brak czasu, tylko to, że ja nie <laughs> Okej. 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 Okej, dobra. Mini, a jak ty sobie radzisz? Może pewnie lepiej ode mnie.
Tak.
No. O co chodzi? Czemu nie umiem tu wskoczyć? Co jest? Dobra. O co? Dobra, nie, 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 nie.
Mi zostały 3 życia.
Mi 6.
A tutaj strzały lecą, no... Dobra. Dobra, to mi już zostały 2. Ale mamy 2 posążki, więc nie ma tego... Nie jest źle. O, dobra, tu jest posążek. To powinno być łatwo chyba.
Czemu tu nie ma speeda?
Okej, kolejny posążek. No i...
I 3 życia mi zostały.
No to ja jestem spectator. <laughs> O nie! Nie jestem spectator już. Dobra. To ja na ciebie czekam na spawnie. Oj, ja nie mogę.
Mam 3 na 5.
To jeszcze 2.
I została mi minuta i 40 sekund.
Ja raz byłam sama na mapie, przeszłam wszystko i sprawa wyglądała następująco. Brakło mi czasu.
Teraz ty chyba tego nie przejdę.
Ja znalazłam tutaj ostatnio jakieś drzwi, na których jest napisane, że można przez nie przejść. W sumie to jest ściana, ale ja myślę, że to są drzwi. I to wygląda jak drzwi w sumie chyba nawet. I trzeba na to 200 tysięcy gemsów. W sumie to nawet nie wiem.
0.
Ja w sumie nawet nie wiem, czy to są gemsy. Co to jest? Jakieś, czy to artefakty jakieś? Ta, to w sumie artefaktów.
Gdzie ty jesteś?
Ja czekam na spawnie. Bo ja spadłam. O.
Ja też.
Dobra, <laughs> to chodźmy. Chodźmy jeszcze raz tego easy moda.
Tylko teraz inna mapa.
No, o. Może będzie nas więcej. No, będzie nas więcej. Będzie lepiej. O. 4 osoby. W sensie, to jest śmieszne, bo na easy modzie na przykład jak jest 8 osób, to jest strasznie łatwo, a jak są 2 osoby na medium modzie, to jest tak trudno.
Nie, nie da się wskoczyć.
Na końcu spróbujemy przejść hardcore moda. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Okej, dobra.
No. Co ja robię?
Spadłam.
Okej, dobra. Mam jeden posążek. Okej. Tutaj już nie wiem, po co idziecie, bo tego tutaj już nie ma w sumie.
A to...
I ten most się zapada! O, ja nie mogę.
To ja lecę gdzie indziej.
Dobrze mi się wydawało, że ten most się zapada. I myślałam sobie, nie, chyba jednak się nie zapada.
Tam nie idę.
Okej, dobra.
Ja tu idę.
Okej, drugi posążek.
Spadłam. Kolejny raz spadłam.
Jakich posążków nie mamy?
Jeszcze czerwonego nie mamy i... Nie wiem jakich jeszcze.
A ja się...
A ja idę po czerwony.
Okej, dobra, no to... Ja wzięłam żółty i... A, bo jakby jeśli się nie wyrobimy na czas, to się zjawi jakiś dziwny kamień, który jest dziwny dość.
Jeszcze 3 minuty mamy.
Ej. Ja nie spadłam 3 razy. Aha, dobra, wiem, co się stało.
5 żyć mi tylko zostało.
Mi zostało 6. Okej, dobra. Dobra, no to ja już 3 posążki odblokowałam.
Ja jeden.
Okej, to brakuje jeszcze jednego tylko.
I spadłam.
Tylko teraz pytanie, jakiego posążka nam brakuje? Ten mamy już.
A z którą tu wzięłam? Ja stąd wzięłam właśnie.
Okej, czyli nie mamy tamtego.
A tu.
Zielonego, okej. Ojej. A to jest chyba żart jakiś.
No chyba tak.
O, ja nie mogę. Ej, jak...
Spadłam.
Ej.
3 życia mi zostały.
Ej, to jest możliwe w ogóle? Aha, dobra. Okej, dobra. Po prostu. Za blisko.
Za blisko. Okej, mam wszystkie.
O.
I teraz trzeba znaleźć wyjście. Gdzie jest wyjście stąd? Gdzie jest wyjście stąd?
Ja wiem. Ja wiem gdzie. Ja już jestem przy wejściu.
Ja się zgubiłam. Nie wiem, jak stąd wyjść.
Gdzie ty jesteś?
Ja biegam w kółko. <laughs> Chyba wyjście będzie tam gdzieś. Okej, dobra.
Dla. Gdzie ty jesteś?
Ja biegnę! No, już widzę wyjście. Już widzę wyjście. Okej. Wolność. Próbujemy medium moda?
No.
Okej. Fajne są te świątynie zrobione, tylko... Gdzie są przyciski do głosowania?
Nie wiem.
Ty też ich nie widzisz? Dobra.
Nie widzę ich.
Ja też ich nie widzę. Dobra, ja <laughs> głosuję chyba, nie wiem. Ej, coś jest nie tak. Coś jest na pewno nie tak.
Ja klikam. Próbuję.
O! Jest przycisk.
O.
A, bo to w sumie można. To też spoko. Ale chyba się nie da zmienić zdania, kiedy się dało. Okej, dobra.
2 minuty?
Tak, tutaj jest mniej czasu. I mniej żyć. Tak.
Spadłam.
Okej, dobra. No i wpadłam na laser.
Ja poszłam w pierwszy lepszy.
Okej. Mam jeden posążek, a no nie mam kluczy. To co ja chcę otwierać ze skrzynki bez kluczy? Okej, dobra. Okej.
A ja za chwilę zdobędę trzeci poziom. Ten posążek. O.
Okej, okej. Okej, dobra, wracam.
Tylko jak teraz wrócić?
No i jeszcze dostałam jakąś tym. Dobra, mam 3 życia, czymś dostałam na wyjściu.
Ja też trzy życia.
Dobra, to jeszcze jednego posążka nam brakuje.
No. To ja idę do drzwi.
A którego? Aha, niebieskiego. Niebieski.
Okej. Okej.
Ja idę do drzwi.
Okej, dobra. Ja idę po ten posążek. No nie, gościu!
Czekam.
Gościu, nie rób mi tego. No. I po co ja tu szłam? Dobra.
Zepchnął cię?
Nie, nie, po prostu mamy wszystko, możemy iść.
No.
Chyba nie możemy iść. Czemu nie <laughs> możemy? Aha, bo on jeszcze nie doleciał tam na miejsce. Posążek, mógłbyś się pospieszyć? Okej, dobra.
Pierwsza!
Okej, dobra, no to
Idziemy teraz na hard.
może później. Tak na koniec.
Nie, teraz.
Dobra, <laughs> idziemy. Na hardzie jest chyba minuta jedno życie tylko?
Jedno życie?
Jedno życie to jest hardcore. Hardcore mod.
To ja nie nigdzie
Tutaj trzeba być tak ostrożnym. Ej, ale nas w sumie jest dużo. Jeszcze jedna osoba.
nie idę.
Ej, każdy jednego posążka jak weźmie, to może nawet.
Nie ma bata, że ja wezmę.
Zobaczymy, czy się uda chociaż jednej osobie przejść to. Okej. 2 minuty. W ogóle co jest?
I jedno życie.
Jakie to jest wielkie.
O, dobrze, że się moc nie zapada.
No. O nie, co ja robię?
Ryzykować czy nie?
Nie wiem.
Ryzykuję.
Mam jeden posążek.
Jest tu jedna rzecz, której nienawidzę, ale ryzykuję.
A co to jest?
Lasery.
O, lasery.
Nie! Spadłam.
Ej, ja biegam.
Gdzie ty jesteś?
Jeszcze, jeszcze.
No tu ja właśnie byłam obok.
O, hej, widzę cię. Widzę cię.
Ja tu właśnie byłam. Tu.
I tego... O!
Właśnie na tych kolcach zginęłam.
Na kolcach?
Tak.
Przeszłaś lasery?
Tak, laser przeszłam.
Aha, dobra.
Czemu mi...
Ej, jak ja mam to przeskoczyć?
No.
Ej, bo ja nie wiem, ale ja tu stałam i mnie jakoś zabiło.
O, ja nie mogę! Ej, 22, 21 sekund, nie ma szans.
Co? No, nie ma szans.
O nie!
Ale jeszcze raz kart chcę.
O.
Dobra, exit klikam.
Hej. 6 sekund, nie no. Dobra, chodźmy jeszcze raz na medium. <laughs> Nie, no to... Nie.
Ej, bo już tu jest 5 osób.
Ej, ale to będzie... Wtedy będzie szybko w sumie. Może być 8 max, więc...
Jeszcze jedna osoba. Chodźcie. Chodźcie, zapraszamy.
Najszybsza gra świata będzie. Okej, dobra, może... Temple of... To jest bardzo ładne. To wygląda ładnie. Ja mam jakieś lagi jeszcze do tego. Okej. 3 minuty.
5 życia.
No lepsze to niż jedno.
<laughs> Zdecydowanie.
No.
Ja tu idę.
No, 4 życia już.
Przepraszam bardzo, ale ja tu idę. 4 życia.
Ta.
A to ja już tu nie idę.
Ja nie znoszę tych linii, ja nie widzę, gdzie to się kończy.
<laughs> Dasz radę.
No, <laughs> no muszę dać radę, ale nie widzę, gdzie się ta linia kończy. Okej. O. Dobra.
Mówiłam ci, że dasz radę.
No i już mam 3 życia.
Ej, a gdzie tu są potem drzwi?
One są później tam, gdzie strzałka wskazuje. Tam chyba nic nie było.
A, jeszcze 3. 2 teraz.
4. Ej, jeszcze jeden tylko posążek został.
1.
Ej, jeszcze tylko jeden posążek został. Tylko gdzie ten posążek jest?
Ja chyba wiem. Tak, przy wyjściu. Przy wyjściu.
A, tu jest!
Niebieski.
No i tu są znowu te... Chociaż te linie aż takie złe nie są. No nie!
Spadłam. Ja już lecę do drzwi, może lepiej.
Ja też. Tylko nie wiem, czy ten gościu to przejdzie. Chociaż ten gościu wygląda, jakby miał to przejść. Dobra, gościu to przeszedł.
Przeszedł.
Okej. Dobra.
Będę pierwsza.
Czy ty sprintujesz? Jak ty Nie.
<laughs>
Nie, nie ma sprinta.
No właśnie, szkoda, że tu nie ma sprinta.
Ej, jedna osoba wszystkie życia straciła. Ej, pojechałaś na drzwiach.
Nie, właśnie.
O, to coś goni, jeśli... Ej, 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 możemy iść na easy i zobaczyć, czy to się da przetrwać w sumie. W sensie, jeśli się zostanie do końca... Albo nie, czekaj. Bo jeśli się zostanie do końca czasu, to pojawia się jakaś dziwna postać. Ja nie wiem, czy to się da przeżyć, czy tego się nie da przeżyć. Czemu ten gościu tam był, zanim się otwarły drzwi?
Nie, ja tu nie idę. Chodź na hard.
Dobra, hard podejście drugie.
<laughs> I zobaczymy, jak ten duch wygląda.
Aha, na ducha czekamy tutaj?
Tak, na duchka, bo to jest mało czasu.
Dobra. To jest mało czasu, poczekamy sobie na ducha. On jest dziwny, on mnie gonił.
Tak.
Ja przed nim uciekałam raz. Bo raz się czas...
A co on robi?
Nie wiem, on latał za mną. W sensie on nie latał za mną, tylko ja patrzyłam na posążek, co nie? I patrzę, jakieś fioletowe oczy i takie, co jest? I takie... I poszłam sobie, idę sobie alejką, idę sobie jakąś.
Zlagowałaś mi się.
On jest fajny na tym.
Ej, da się tu wskoczyć.
Nie, chyba nie tam.
Jest chociaż tu jeden bak.
Okej, dobra. Czyli możemy w sumie...
Myślałam, że grę.
I ja chyba tutaj...
Nic.
Ja tutaj przed nim uciekałam chyba na tej mapie.
Gdzie ty jesteś?
Ja zwiedzam.
Ej, a potem... Co?
Albo nie na tej mapie, na jakiejś takiej dużo korytarzy tam było. Wtedy był taki ten fioletowy posążek tam i ja tak patrzyłam na ten posążek i nagle tam światło gasło. Dobra, ja nawet tego nie próbuję przechodzić, bo ja...
Czy ten duch tutaj tak samo wygląda jak tu?
Jak gdzie?
No, na górze.
A nie, to na górze to są te posążki zaznaczone chyba, chociaż nie wiem. On wygląda... On jest dziwny. I on gadał ostatnio do mnie, że nie ma wyjścia stąd i no.
O. On gada?
W sensie na czacie, w sensie pisze takie coś, że nigdy stąd nie wyjdziecie, ha ha ha. Takie pisze tutaj, taki pasek się pojawia i pisze tu.
To ja nie patrzę na ten pasek.
I został mi wtedy, ja byłam sama na mapie, został mi ostatni posążek i ja patrzyłam na ten posążek i zastanawiałam się, czy tam iść, czy nie. I tam patrzę, takie fioletowe oczy, nie, nie idę tam. I później chciałam tam wrócić i to...
Ej, to patrzmy się na jakiś ten. Patrzmy się na jakiś posążek.
Nie wiem, ja się patrzyłam i tam zaczęło gasnąć światło i fioletowe oczy się pojawiły.
Na przykład na ten.
Więc to było dziwne.
No to patrzmy się na niego.
W sensie bo ja miałam ostatnie życie i się zastanawiałam, czy ryzykować, czy nie, co nie, ale czas mi się kończył i tak miałam iść i takie fioletowe oczy. Nie, ja tam nie idę. Nie.
<laughs> Patrz tam.
Nie. No dobra, <laughs> patrzę.
Patrzmy, czy tam się coś stanie.
Patrzę tam, no po prostu jak patrzę,
A 11 sekund.
to jest tak jak patrzeć w oczy Endermanowi po prostu. Tylko ja nie wiem gdzie...
Ja nigdy Endermanowi nie...
O! Kto wziął moje kryształy? Lepiej się schowaj. I próbowałam się schować i się nie schowałam dobrze.
A jak się tu schować?
Nie wiem. I czy to wszystko się zrobiło fioletowe? Nie. Ej, gdzie on jest? Gdzie jest ten ziomek?
Ja się schowałam.
Gdzie się schowałeś? O, wszystkie pochodnie są fioletowe. Czekaj, gdzie on jest? O, jest, widzę go.
Zabił mnie.
Serio?
Chapnął mnie.
Tak szybko?
Tak, zjadł mnie. Nie wiem, jak mnie widział, ale ja zbagowałam grę. Bo byłam w suficie.
Ja nie wiem, gdzie on jest. Ja nie wiem, gdzie on...
A gdzie jesteś?
Ja biegam tu. A jesteś na spektatorze?
Tak.
Okej, ja biegam w kółko. Nie ma go teraz.
Widzę cię.
Ej, co?
On tu...
<laughs>
No właśnie, on mnie tu zabił. A ja byłam w suficie. Ja byłam w suficie.
O co chodzi? Tam się...
Gdzie on?
Nie wiem. Ej, ale czy da się tu jakoś przejść później po tym, jak on się zjawi? Właściwie
Chyba...
to mnie ciekawi, czy to jest w ogóle wykonalne.
Ej, poczekaj, ja go szukam na Spectatorze.
O, on idzie. On idzie w drugą stronę. Spoks. On tam poszedł.
No to chodź. No to wchodź w tą stronę.
Ej, ciekawe, czy jakbym weszła tutaj, to... A nie, tutaj się nie da wejść, przemyśleli to. Dobra, idę za nim.
Ej, bo ja się tu zbagowałam w suficie, bo ja cały czas podskakiwałam.
To jest dziwne.
Ej, spróbuj się schować tak jak ja.
Co? Co się stało? A gdzie on jest w ogóle?
Poczekaj, ja go szukam.
Ja idę za tobą cały czas, jakby co.
<laughs> Ej, czy on poszedł na okrętkę? Bo go nie widzę.
Ej, ciekawe, czy jakbym stała w jednym z tych, to czy on by mnie znalazł.
Czy można... A w czym?
There's I'm coming for you, idę po ciebie! No nie, no to nie brzmi optymistycznie w ogóle.
Ja przeszłam całą mapę i go nigdzie nie widziałam.
No bo on znika. On znika i się pojawia. Tylko nie wiem, czy jakbym tu stanęła, to czy on by mnie nie znalazł.
Ej, ja tego nie widzę, co on pisze.
A ty tutaj stałaś, czy ty jakoś byłeś na... Czekaj, ja mam pomysł.
Dobra. Ja się chowam.
Ej, pójdź do tej...
Zobaczymy, czy to przejdzie.
Bo ja byłam tutaj zbagowana w suficie.
Ja to nie wiem, czy tutaj by ci to dobry pomysł w sumie.
<laughs> Ale spróbuj,
Ej, on tu idzie. On tu idzie.
ja go nie widzę.
Ja go widzę. Ale on tu nie wchodzi. A!
Ja tak patrzyłam się na ciebie, nic nie widziałam i nagle jej nie ma.
Ej, mamy po prostu happy end. To było najszczęśliwsze zakończenie naszej przygody. Więc myślę, że to byłoby na tyle. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał mój oraz Mini. Cześć!
Tak.